Witajcie kochani w naszym cyklu Działaj w domu. Dzisiaj naszym gościem jest wyjątkowa kobieta, Ania Szczudlińska, którą witam. Oczywiście możemy się połączyć za pośrednictwem telefonu online. Aniu, znam Cię już trochę lat i nieustannie motywujesz nie tylko mnie, ale bardzo wiele osób do działania. Chciałabym, abyś dzisiaj opowiedziała nam troszkę o tym, co robisz, przede wszystkim o swoim kanale, który prowadzisz, o swoim fanpage'u Ku Samodzielności na Facebooku i na Instagramie. Powiedz nam, co skłoniło Cię do założenia tego profilu?
Na początku witam wszystkich serdecznie, tych, którzy będą oglądać to nasze spotkanie. I skłoniło mnie do założenia tego profilu to, że jak zaczęłam być aktywna i zaczęłam robić przysiady, to na początku pisałam o tym, ile ich zrobiłam u siebie na prywatnym profilu, ale potem stwierdziłam, że jeśli tak codziennie daję te raporty, to może moi znajomi już po prostu są tym znudzeni, więc stwierdziłam, że stworzę takie miejsce, w którym będę właśnie pisać o tym, co robię na co dzień, jak wygląda moja aktywność i, i każde moje inne działanie. No i właśnie tak powstała strona Ku Samodzielności, która w zeszłym roku obchodziła piąte urodziny.
Super, to już y, trochę czasu y, działa ta Twoja strona. Powiedz mi, y, do kogo chciałaś przede wszystkim trafić i co chciałaś przekazać y, tym swoim, y, tą swoją stroną, co chciałaś pokazać innym?
Chciałam trafić przede wszystkim do zdrowych ludzi, jak ja to ich nazywam, bo sama jestem niepełnosprawna, od urodzenia poruszam się na wózku, ale właśnie poprzez swoje działania chcę pokazać ludziom, że niemożliwe nie istnieje, bo jeśli czegoś bardzo chcemy, to wystarczy włożyć w to trochę pracy i chęci i wszystko nam się uda. Ja mimo tego, że właśnie mam kłopoty z poruszaniem się, bo nie jestem w stanie chodzić sama, to robię więcej przysiadów niż Ewa Chodakowska i <laughs> mogę to powiedzieć oficjalnie, bo do tej pory Ewa nadal mnie nie pobiła, więc chcę pokazać też ludziom, którzy się borykają z jakimikolwiek ograniczeniami, że nie warto się poddawać, że należy je przekuć właśnie w jakiś swój atut, zaletę i zrobić coś fajnego, bo myślę, że każdy z nas może zrobić coś dobrego dla siebie, wystarczy tylko w siebie uwierzyć i pokochać siebie takim, jakim się jest, bo każdy z nas, niezależnie od tego, czy zdrowy, czy niepełnosprawny, jest piękny i ma w sobie dobro i powinniśmy z niego korzystać.
Piękne było to, co powiedziałaś, Aniu, bardzo naprawdę piękne słowa. Powiedz mi, wspomniałaś o Ewie Chodakowskiej. Jak wy się właściwie poznałyście? Tak króciutko powiedz, jak to się stało, że, że Ewę poznałaś, później nawet stałaś się ambasadorką jej produktów, jej marki. Powiedz, jak to się stało?
To było tak, że w dwa tysiące dwunastym roku, muszę to wrócić trochę do chronologii, na początku dwa tysiące dwunastego roku miałam operację ręki i po tej operacji ręki przez trzy miesiące nie mogłam się kompletnie ruszyć, leżałam plackiem w łóżku i mimo tego, że miałam już na koncie jedne studia, to stwierdziłam, że brakuje mi takiego celu życiowego, mimo tego, że spotykałam się z przyjaciółmi, zawsze ludzie byli dla mnie ważni i zawsze chciałam robić coś fajnego, a nie tylko siedzieć w domu, to brakowało mi czegoś w życiu, no i zaczęłam robić przysiady przy drabince. Na początku było tych przysiadów, wiadomo, mało, po dziesięć, po piętnaście, później zaczęłam robić ich nawet po czterysta dziennie, był taki okres w moim życiu. No i natrafiłam na profil Ewy na Facebooku, odważyłam się napisać do niej swoją y, wiadomość, gdzie opisałam swoją historię, o tym, że od urodzenia poruszam się na wózku, jednak staram się, jak ja to zawsze kolokwialnie mówię, ruszać tyłek i być aktywna na tyle, ile mogę. No i następnego dnia moja wiadomość wylądowała u Ewy na facebookowej tablicy. No a y, jakieś dwa miesiące po tym zdarzeniu zobaczyłam się z nią na żywo pierwszy raz. No i potem to już tak poleciało, że jesteśmy ze sobą w stałym kontakcie, mogę zawsze na nią liczyć i jest jednym z moich aniołów na ziemi.
Super. Właściwie można powiedzieć, że masz szczęście do ludzi, bo spotkałaś na swojej drodze wiele osób, które ci pomogły. Nie była to tylko Ewa.
ale wiele innych osób, które wsparły również twoje zrzutki, które robiłaś w internecie, na platformę, na remont łazienki, który też był ci potrzebny. Więc cały czas jakby ci ludzie, którzy ci pomagają, otaczają cię i wspierają. Powiedz mi, albo może nie mi, a młodym ludziom, którzy będą to oglądać, jak zachęciłabyś ich do tego, przede wszystkim, aby właśnie w tym trudnym czasie, który teraz mamy, odważyli się pomóc komuś w jakiś, w jakikolwiek sposób, albo żeby odważyli się spełniać swoje marzenia. Co byś im powiedziała i jak byś ich zachęciła do tego, że mimo to, że muszą zostać w domu, bo wszyscy musimy teraz zostać w domu, żeby mieli tą odwagę rozwijać się, pomagać innym przede wszystkim i wykorzystać ten czas kreatywnie.
Myślę, że lepszego czasu niż ten, który mamy teraz, czyli że musimy przymusowo zostać w tych domach, to lepszego czasu na to, żeby coś zmienić w swoim życiu, żeby zastanowić się, co jest tak naprawdę dla nas ważne, jakimi wartościami chcemy się kierować już później, kiedy wrócimy do tego innego świata, bo na pewno będzie trochę inny niż ten, który był przed tą pandemią, to myślę, że właśnie kluczowe jest to, żebyśmy jakkolwiek się wspierali, żebyśmy nie zostawiali innych ludzi w potrzebie. Ja wiem, że jest ciężko prosić o pomoc, bo mi też nie było łatwo i długo bi- biłam się z myślami, zanim założyłam jakąkolwiek zrzutkę, ale zrozumiałam, że jeśli nie poproszę o pomoc innych ludzi, to bez ich wsparcia to się nie uda, więc nie zamykajmy się na potrzeby innych ludzi. Bądźmy z nimi chociażby w takim kontakcie jak my teraz. Dzwońmy do siebie na Facebooku, na Messengerze, gdziekolwiek, bo czasami jeden niewielki mały gest, czy jakaś wiadomość, albo dobre słowo wystarczy, żeby wywołać uśmiech na czyjejś twarzy, a myślę, że to też jest wielka pomoc, bo nie trzeba od razu robić jakichś wielkich rzeczy, wystarczy nasza obecność w jakiejkolwiek formie i nie bójmy się pomagać, bo ja wychodzę z takiego założenia, że nigdy nie wiemy, kiedy to my możemy tej pomocy potrzebować, także bądźmy otwarci na potrzeby innych ludzi, bo jeśli my im teraz pomożemy, to oni za jakiś czas, kiedy będzie to nam potrzebne, odwdzięczą się nam jeszcze bardziej, więc nie bądźmy obojętni i przekujmy ten czas, który musimy spędzać w domu, w coś kreatywnego, I nie wiem, spełniajmy swoje marzenia, piszmy książki, jeśli tego chcemy. Jeśli mamy jakieś niezaczęte sprawy, to teraz jest y, dobry czas, żeby je zacząć, żeby się skupić na sobie i odkryć swoje pasje, no i po prostu być szczęśliwym mimo wszystko.
Dokładnie, też tak uważam, że to jest najlepszy czas, żeby móc się rozwijać mimo wszystko w domu i odważyć się właśnie na to, żeby dać sobie tą szansę na te rzeczy, których wcześniej nie robiliśmy. Więc tutaj apel do wszystkich naszych oglądających, żeby nie bali się swoich pasji rozwijać, żeby działali w domu, pokazywali się w różnych mediach społecznościowych swoje efekty pracy, swoją twórczość, inne rzeczy. Teraz jest najlepszy na to czas. Aniu, dziękuję Ci bardzo za te wszystkie słowa. Na koniec chciałabym, żebyś zaprosiła wszystkich naszych oglądaczy, naszych widzów na swoje profile na Facebooku i na Instagramie. Powiedz nam, co nasi widzowie muszą wpisać, żeby znaleźć się na Facebooku i na Instagramie.
Oczywiście bardzo zapraszam z całego serca na Ku Samodzielności, to jest mój profil na Facebooku, a na Instagramie znajdziecie mnie jako ania kropka szczudlińska, pisane bez polskich znaków.
Świetnie. Aniu, dziękuję Ci bardzo za rozmowę. Oczywiście zapraszamy wszystkich do lajkowania Ani profilów i do obserwowania. Ania codziennie wstawia swoje poczynania. Powiedz nam, ile dzisiaj było przysiadów?
Dzisiaj na razie sto, ale nie powiedziałam jeszcze ostatniego słowa w tej kwestii.
Wow, no myślę, że powiem Ci szczerze, że chyba mało kto z nas ma za sobą dzisiaj sto przysiadów, więc naprawdę ogromny szacunek. Aniu, jeszcze raz dziękuję Ci bardzo za tę rozmowę. Mam nadzieję, że zainspirowałaś wiele osób do działania i twórczego wykorzystania tej naszej pandemii. Zostańmy w domu, twórzmy, działajmy i na pewno jeszcze będzie pięknie, jeszcze będzie dobrze i spotkamy się wszyscy w normalnym świecie. Dziękuję Ci, Aniu, i do usłyszenia i do zobaczenia.
Dziękuję, nie poddawajcie się i spełniajcie swoje marzenia.
Do zobaczenia, dziękujemy.